Czas zaprezentować coś, co was zainspiruje. To ogromny KitKat. Jestem gotowa do walki. Najpierw trzeba porządnie rozciągnąć ręce. Spójrzcie, ile mam kredek. Użyję je wszystkie. Wyszło nieźle. Za szybko się cieszysz, Bella. Pokażę ci teraz klasę. Coś tu pachnie spalenizną. Czujesz to, Betty? O nie, wznieciłam pożar. Płoniemy! Co robić? Ugaście to natychmiast! Mam wodę. Dziękuję, Bella. Uratowałaś nas.
Well, thank you very
Tylko że mój rysunek jest całkowicie zniszczony.